Zagryzałem zęby, bo od roku czułem strach. Rozwalili mi psychikę, już się nie chcę bać. Uwięziony w domu, by nie być na fotach. W mojej głowie znowu kontrolę ma. Chciałem być sam, nim pokochałem cię. Każdy, kto mnie zna, widzi, jak zmieniłaś mnie. Późna noc, mam już dość, muszę się przejść. Jasny włos przy mnie krok, pada deszcz zdjęć. Potem głupio piszą, że to fake. Czego bym nie zrobił, zawsze źle. Fotki, plotki, wszędzie na mój temat. Szczęścia, szczątki, pomagałaś mi zbierać. Winny się tłumaczę, dlatego siedziałem cicho. Według was ja jestem winny, no bo odnalazłem miłość. Ej, czuję wciąż gniew, czuję wciąż stres. Nie chcę już oglądać się. Było mi źle, było ci źle, ale to za nami, bo już nigdy nikt Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Mam dość. Publiczne związki to nie dla mnie. Każdy pragnie mych tłumaczeń, każdy gada, nie słuchacie. Jak czołg, za takiego mnie macie, bo rzadko który z was mnie widzi, jak płaczę. Patrzę po oknach, czy jestem sam, błyska mu aparat. Ja nie mogę spać, jaki adres mam? I czy ty jesteś u mnie? Widzę, kiedy się obudzę w komentarzach na YouTubie. Znowu nieznajomy wbija nóż. Nie ma go naprawdę. A naprawdę czuję ból. Ale jesteś tego warta. Ciągle piszą bez empatii, że to przecież cena sławy i normalizują wszędzie, że jestem prześladowany. Cieszę się, że jesteś obok, stworzyliśmy własny azyl. Choć życzylibyśmy stracili te czterdzieści dwa gramy. Ej, czuję wciąż gniew, czuję wciąż stres. Nie chcę już oglądać się. Było mi źle, było ci źle, ale to za nami, bo już nigdy nikt Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. To mój ostatni statement, nie było uczuć do maja. Olewam to, co gadają, to co ja mówię to prawda. Zabolało mnie jak nigdy. Nie chcę naszą relacją wyrządzać ci krzywdy. Minęło pierwsze pół roku, dziś sobie sram na mój P R. Po prostu chcemy mieć spokój, a nie się dłużej ukrywać. Poświęcę wszystko, co mogę, przecież do szczęścia mam prawo. Znowu mam uśmiech na mordzie, uczucia nie wybierają. Więc mi nie mów nic, a nikogo dzisiaj kochać mam. Z kim mam być? I widziałem, jak cierpiałaś i co pisali do ciebie. Podziwiam, że jesteś twarda, bo już dawno serce pękło mi. Słuchaj, ej, i nie chodzi mi teraz wcale o szukanie winnych. Po prostu dajcie nam spokój, chcemy zagoić te blizny. Patrzę każdego wieczoru, kiedy znów widzę, jak płaczesz. Wiem, że już będzie inaczej, częściej twój uśmiech zobaczę. Widziałem wszystkie D M-y, te wszystkie kur... i szma. Widziałem wszystkie D M-y, nawet te do twojej mamy. To chore, bo nawet mamy życzyły w necie ci śmierci. Krzywdzili bez konsekwencji, ja jestem przykładem dla dzieci. Przecież nikogo nie ranisz, a ciągle ranią cię wokół. Ej, w ekipie nikt nie miał problemu, więc proszę, dajcie jej spokój.